Każdy człowiek w pewnym momencie swojego życia staje wobec wyzwań, które wydają się większe niż on sam. To mogą być trudności w pracy, kryzysy w relacjach, niepowodzenia w realizacji marzeń czy nagłe zmiany, które burzą poczucie bezpieczeństwa. W takich chwilach nasza reakcja decyduje o tym, czy potraktujemy doświadczenie jako ścianę, na której się zatrzymamy, czy jako bramę, przez którą możemy wejść w nowy etap życia. Właśnie wtedy ujawnia się prawdziwa siła nastawienia. Porażka od zawsze budzi w nas lęk. Kojarzy się z utratą wartości, ze wstydem, z rozczarowaniem, które trudno udźwignąć. Dlatego wielu ludzi wybiera życie w bezpiecznych granicach, unikając sytuacji, które mogłyby obnażyć ich niedoskonałości. Jednak to unikanie ma wysoką cenę, ogranicza rozwój i zamyka drzwi do pełniejszego życia. Umysł nastawiony na rozwój pokazuje inną perspektywę. Porażka nie jest końcem, lecz etapem. To lekcja, której nie da się zastąpić teorią, bo tylko doświadczenie kształtuje w nas prawdziwą odporność. Wyobraźmy sobie dziecko uczące się jeździć na rowerze. Upadki są nieuniknione, ale nikt nie oczekuje, że nauczy się jeździć bez błędów. Każdy siniak, każde potknięcie jest częścią procesu. Z biegiem czasu to, co wydawało się niemożliwe światem, staje się naturalne. W dorosłym życiu zapominamy o tej prawdzie i traktujemy porażki jak dowód niezdolności, zamiast jak sygnał, że jesteśmy w trakcie nauki. Odwaga w obliczu ryzyka polega na tym, aby znów spojrzeć na siebie jak na ucznia, który nie boi się błędów, bo wie, że prowadzą do mistrzostwa. Porażka ma też niezwykłą moc oczyszczającą. Pokazuje, co naprawdę jest dla nas ważne. Gdy coś się nie udaje, mamy okazję zapytać siebie, czy nadal tego pragnę, czy jestem gotów spróbować jeszcze raz. W tym pytaniu rodzi się autentyczność. Jeśli coś naprawdę ma dla nas znaczenie, nie poddamy się mimo trudności. A jeśli rezygnujemy, być może oznacza to, że była to droga, która nie była zgodna z naszym sercem. Porażka staje się wtedy przewodnikiem, który prowadzi nas ku temu, co autentyczne. Odwaga nie oznacza braku strachu. Strach pojawia się zawsze, gdy wkraczamy na nieznane terytorium.
Ale odwaga polega na tym, by działać mimo strachu, wiedząc, że tylko w ten sposób możemy poszerzać granice swojego życia. Każde ryzyko niesie w sobie możliwość niepowodzenia, ale również szansę na odkrycie nowych możliwości. Bez ryzyka nie ma wzrostu. Tak jak roślina musi przebić twardą ziemię, aby dotrzeć do światła, tak i my musimy przejść przez lęk, aby zobaczyć pełnię własnego potencjału. Najgłębszym przesłaniem płynącym z umysłu rozwojowego jest to, że porażka nie definiuje nas na zawsze. To chwilowy obraz, a nie wyrok. Nasza wartość nie zależy od pojedynczego rezultatu, ale od wytrwałości i gotowości, by próbować dalej. Każdy krok, nawet jeśli kończy się upadkiem, przybliża nas do mądrości, której nie można zdobyć inaczej. Porażka staje się więc nie końcem drogi, ale kamieniem milowym, który przypomina, że naprawdę jesteśmy w drodze. Każda porażka nosi w sobie ukrytą lekcję, choć na pierwszy rzut oka wydaje się jedynie ciężarem. Gdy coś nie wychodzi, naturalną reakcją jest frustracja i zwątpienie. Ale jeśli zatrzymamy się na chwilę i spojrzymy głębiej, zauważymy, że właśnie te doświadczenia uczą nas najwięcej. Porażka zmusza do refleksji, skłania do zmiany strategii i pokazuje, gdzie naprawdę tkwią nasze słabości. Właśnie w tych miejscach kryje się potencjał wzrostu, bo dopiero gdy coś nie działa, zaczynamy poszukiwać nowych rozwiązań. Odwaga w obliczu ryzyka polega na tym, by pozwolić sobie na działanie bez gwarancji sukcesu. Wielu ludzi czeka na moment, w którym poczują się gotowi, w pełni pewni siebie i wolni od lęku. Ten moment jednak nigdy nie nadchodzi. Gotowość rodzi się dopiero w trakcie działania. To właśnie poprzez próby, nawet nieudane, zdobywamy doświadczenie, które z czasem staje się fundamentem pewności siebie. Odwaga nie polega więc na tym, by czekać, aż lęk zniknie, lecz by działać pomimo niego. Trzeba również zrozumieć, że ryzyko nie zawsze oznacza wielkie, dramatyczne decyzje. Czasem to drobne wybory codzienności, podjęcie rozmowy, wyrażenie własnej opinii, spróbowanie nowej umiejętności. Każdy taki krok wyprowadza nas poza strefę komfortu i uczy, że potrafimy więcej, niż nam się wydawało.
Kiedy odważymy się na te małe ryzyka, stopniowo rośnie w nas siła, by stawić czoła większym wyzwaniom. Odwaga buduje się w codziennych gestach, które z zewnątrz mogą wyglądać niepozornie, a wewnątrz otwierają nowe przestrzenie. Ważne jest także to, jak patrzymy na opinie innych ludzi. Strach przed porażką często wiąże się z obawą, co powiedzą inni. Boimy się oceny, krytyki, a nawet ośmieszenia. Ale prawda jest taka, że każdy człowiek skupiony jest przede wszystkim na własnym życiu. Nasze potknięcia rzadko mają dla innych takie znaczenie, jakie przypisujemy im my sami. Kiedy zrozumiemy, że cudza opinia nie definiuje naszej wartości, łatwiej nam będzie podejmować ryzyko i próbować nowych rzeczy. Odwaga wymaga również umiejętności podnoszenia się po upadku. Nie chodzi o to, by nigdy nie czuć bólu czy zawodu. Chodzi o to, by nie zatrzymywać się na nich. Każdy krok w górę poprzedzony jest chwilami, w których czujemy ciężar i zniechęcenie. Ale to właśnie wtedy, kiedy decydujemy się iść dalej, budujemy w sobie prawdziwą odporność. Odporność ta nie polega na twardości, lecz na elastyczności, na zdolności dostosowania się do nowych warunków, uczenia się i powstawania na nowo. Najgłębszą prawdą jest to, że życie zawsze wiąże się z ryzykiem. Nie możemy go uniknąć. Możemy jedynie wybrać, czy będziemy unikać wszystkiego, co niepewne, czy też pozwolimy sobie doświadczać pełni. Unikanie ryzyka daje pozorne bezpieczeństwo, ale w zamian odbiera szansę na rozwój i spełnienie. Ryzyko natomiast otwiera drzwi do życia bardziej autentycznego, w którym jesteśmy gotowi na błędy, ale też na niespodziewane zwycięstwa. To wybór, który wymaga odwagi, ale tylko on prowadzi do prawdziwego wzrostu. Największym darem, jaki niesie ze sobą porażka, jest zmiana perspektywy. W pierwszej chwili wydaje się ona ciężarem, czymś, co odbiera siłę i podcina skrzydła. Z czasem jednak zaczynamy rozumieć, że to właśnie dzięki niej odkrywamy swoje prawdziwe granice. Porażka uczy pokory, przypomina, że życie nie zawsze układa się według naszych planów. Jednocześnie wskazuje, że możemy stać się silniejsi, jeśli potraktujemy ją nie jako koniec, ale jako lekcję. To przesunięcie spojrzenia zmienia wszystko, nagle to, co było źródłem bólu, staje się narzędziem wzrostu.
Odwaga w obliczu ryzyka polega również na zaakceptowaniu tego, że nie kontrolujemy wszystkiego. Wielu ludzi kurczowo trzyma się iluzji pełnej kontroli, wierząc, że jeśli wszystko przewidzą, unikną błędów. Ale życie zawsze niesie element niepewności. Możemy się przygotować, możemy planować, lecz ostatecznie nie da się przewidzieć wszystkiego. Odwaga to zgoda na tę niepewność, zaufanie, że nawet jeśli coś pójdzie inaczej niż chcieliśmy, nadal znajdziemy drogę. To zaufanie sprawia, że zamiast zamykać się w lęku, uczymy się płynąć z nurtem życia. Nie oznacza to jednak rezygnacji z działania. Wręcz przeciwnie, akceptacja niepewności staje się fundamentem aktywnego wyboru. Kiedy wiemy, że ryzyko jest naturalne, przestajemy je traktować jak zagrożenie, a zaczynamy jak przestrzeń do odkrywania nowych możliwości. Każdy krok w stronę nieznanego otwiera przed nami perspektywy, których wcześniej nie widzieliśmy. To właśnie te chwile, gdy decydujemy się zaryzykować, często stają się punktem zwrotnym, momentem, który definiuje nasze życie bardziej niż jakiekolwiek bezpieczne decyzje. Odwaga to również zdolność przyznania się do błędów. Nie ma nic bardziej wyzwalającego niż powiedzenie: tak, spróbowałem i nie wyszło. To uznanie faktu, że jesteśmy ludźmi, którzy uczą się poprzez doświadczenie. Wbrew pozorom takie przyznanie się nie osłabia, ale wzmacnia. Pokazuje autentyczność, buduje zaufanie innych i przede wszystkim otwiera drogę do kolejnej próby. W świecie, który często ceni wizerunek doskonałości, szczerość wobec własnych potknięć staje się dowodem prawdziwej siły. Najpiękniejszym skutkiem odwagi jest poczucie wolności. Kiedy przestajemy unikać ryzyka, zaczynamy żyć pełniej. Nie ograniczamy się tylko do tego, co pewne i bezpieczne, ale pozwalamy sobie na eksplorację nowych ścieżek. Wtedy życie staje się bogatsze, barwniejsze, bardziej autentyczne. Odkrywamy, że prawdziwa satysfakcja nie płynie z unikania błędów, ale z tego, że podejmujemy wyzwania mimo ich ryzyka. To doświadczenie daje głębszą radość niż jakiekolwiek chwilowe zwycięstwo. Na końcu dostrzegamy, że odwaga w obliczu porażki i ryzyka nie jest czymś nadzwyczajnym, zarezerwowanym dla nielicznych. To codzienny wybór, który każdy z nas może podjąć. Za każdym razem, gdy mimo lęku decydujemy się działać, wzmacniamy swoją wewnętrzną siłę. Każdy taki krok zapisuje się w naszej historii, tworząc obraz człowieka, który nie pozwolił, by strach zatrzymał go przed odkrywaniem swojego potencjału. I to właśnie ta historia, historia odwagi, staje się fundamentem prawdziwego sukcesu.